Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Witōm wŏs, kochani, w mojij kuchni. Dzisiej lekko wiosenno-letnio zupka. No już mōmy lato, prawie że w pełni. I robiã dzisiej zupa rzodkiewkowõ. I bydymy potrzebować tak: 2 litry wywaru z rosołku. Z rosołku. Rosołku warzywnego. Jŏ już tu mōm, jŏ już to gotujã. Znaczy, jŏ już zrobiła, ale teroz już to podgrzywōm. Jŏ już zrobiła taki bio, abo możecie z kostki wziōńć, abo ze swojskij domowej wegety, jak żeście zrobili. No abo taki, to tyż je bio, czyli bez chemii. Zrobiła sie, no tak 2 litry. Potym bydymy potrzebować ôczywiście rzodkiewka. Jŏ mōm duży pynczek rzodkiewek. Te rzodkiewki sie pokroja glajch, zarŏz na plasterki, ale dwie tak duże, dwie abo trzi se zostawiam. Niy, dwie duże se zostawiam, pokroja na plasterki na ôsobno i to potym bydzie do dekoracji na gōra. No, na sōm kōniec, niy? Bo jak rzodkiewka sie bydzie gotować trocha dużyj, to straci farba. Potym tu mōm tak, dwie marchewki, kartofle, tak gdzieś piyńć, sześć sztuk, abo cztery duże, garść tego groszku, jŏ tu mōm mrożōny, możecie z puszki wziōńć, tak pōł. No, potym tak, przyprawy. Aha, to sie pokroja jeszcze na małe kawałki, kartofle i marchewka i tyn groszek i zarŏz to wciepnã do tego rosołku, żeby mi sie to gotowało. I z przypraw tu mōm tak, kurkuma, jedna łyżeczka. Tu takŏ kurkuma. Oregano, tak gdzieś pōł łyżeczki, sōl, pieprz, tyż tak po szczypcie, pōł łyżeczki, ćwiartka. <laughs> To sie potym ôkaże na samym kōńcu, może trzeba dać wiyncyj, może niy. I bazylia. Bazylia tu mōm świyżõ, to sie tyż pokroja, posiekło sie na małe kawałeczki. No, okej. Aha, i może na kōńcu jeszcze trocha koperku, tak do smaku, do ôzdoby. Okej. To na małe wciepnã do garca i ta rzodkiewka tyż bana kroić na plasterki.
Tak, jŏ tu wciepła ta marchewka, kartofle, to znaczy krojach marchewka cało, wciepłach, zaczłach kroić kartofle, potym wciepłach i zaczłach kroić potym ta, jak to sie nazywo, rzodkiewka. Rzodkiewka na samym kōńcu, nojlepij wciepnōńć tak, żeby niy była potym za miynkŏ, niy? Wiycie, ô co chodzi. I teroz to bada gotować tak gdzieś 10 minut, aż to bydzie miynke, te kartofle. W miyndzyczasie sie tyż pokroja bazylia. A potym, jak już to bydzie miynke, tak wciepnã te przyprawy. Tak, kartofle i marchewka i groszek je miynki. I teroz sie tu wciepnã te przyprawy. Ta bazylia sie posiekałach. Dobra, już sie tyn piec wyłōncza. Tak, jŏ tu mōm jeszcze śmietana kwaśnŏ, możecie wziōńć 12 abo 18%, mŏ być kwaśnŏ. Jŏ tu mōm gdzieś tak gdzieś 4 łyżki, 3-4 łyżki. I jak ta zupa przestanie sie gotować, to znaczy mōj piec je wyłōnczōny, ale ôn jeszcze trocha sie tam gotuje, niy? Jeszcze gorōncy. Wleja tu trocha tyj wody, tyj zupy do tyj śmietany, żeby sie niy zwarzyła, jakby my na ôdwrōt zrobili. I wleja to tukej. Dōm te rzodkiewki, co my na ôzdoba zostawili. I posypia to koperkiym, ale to chyba na talyrzu już. I potym, no i zupa gotowo już. Okej, to sprōbujymy. Trocha soli. Felt. Smakuje troszka inaczyj, ale dobro je, takōm lekkōm. Tak, zupka pysznŏ, no jak już godach, troszka inŏ, ale pysznŏ je. Takōm lekkōm, letniōm, <laughs> wiosenno-letniōm. Dobro na ôdchudzanie. Okej, myślã, że wōm sie film podoboł i do nastympnego razu. Cześć!